Śmij, podejdź. Wołałeś mnie. Tak, wołałem. Całe szczęście matka Natura nie poskąpiła mi łaski głosu. Ach, nie to co innym. Widzisz, jeden z nas, Egil, nagle za nie mówił. Żadne zaklęcia i eliksiry nie pomagają, ale ponoć głos mogą przywrócić też silne emocje przeżycia. Myślałem, że może ty... Oczywiście zapłacę. Dam ci świetną kartę do gwinta. Mógłbym spróbować, ale nawet nie wiem od czego zacząć. Co? Mam go nastraszyć? O, to, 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 to. Właśnie, nastraszyć, zirytować. Co zechcesz, tak długo, jak nie zrobisz mu krzywdy. Egil kręci się zwykle przy świętym dębie. Biedak pewnie zanosi modły o uzdrowienie. Ty jesteś tym milczącym druidem? No tak, głupie pytanie. Jakimi metodami próbowano cię leczyć? Podawano ci jakieś eliksiry, zioła? Nie dość, że nie mowa, to chyba jeszcze głuchy. Kiedy straciłeś głos? Możesz mi pokazać na palcach? Przyjemniaczek z ciebie. Widzę, że się nie dogadamy. Bywaj. Rozmowa chyba nic tu nie da. Blaszane garnki mogłyby zrobić dużo hałasu, gdyby tak w nie przyłożyć, jak pójdzie spać. się ty. O nie, Śluby milczenia. Wszystko na nic! Trzy lata. Trzy lata i ani słowa, ani pisku nawet. Aż do dziś. Złamałem śluby. Zadowolony? Wybacz, zostałem oszukany. Myślałem, że... Buhoho! Wyrazy współczucia! Teraz zejdź mi z oczu, baranie. Aha, tu słyszałem, jak wrzeszczał. Czy jedna robota nie Oto nagroda, jaką obiecałem. Nie lubię jak ktoś robi ze mnie głupka. Zapamiętaj to, bo następnym razem to ty za nie mówisz.